Bitcoin zbliża się do sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Czy w październiku zobaczymy nowe A T H na Bitcoinie? Jak wygląda aktualna sytuacja, czyli analiza Bitcoina, E T H oraz kilku altcoinów. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co poniedziałek analiza Bitcoina, E T H oraz kilku altcoinów. Powiem Wam o moich scenariuszach wzrostowych i spadkowych właśnie dla rynku kryptowalut. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, żeby przybić dzwona, zostawić łapkę w górę i lecimy z tematem. W środę myślę, że zrobimy taki materiał, w którym porozmawiamy na temat predykcji, do jakich cen może dojść Bitcoin, ponieważ dochodzimy już do wcześniejszego A T H, więc jak najbardziej teraz ta analiza będzie miała sens, wyznaczenie danych poziomów będzie miało sens i o tym szczegółowo sobie porozmawiamy na temat właśnie w środę, znaczy szczegółowo o tym porozmawiamy w środę i myślę, że dołożę do tego jeszcze jakieś ciekawe
Właśnie zagrywki, scenariusze, o których sobie porozmawiamy, więc subskrybujcie kanał, pamiętajcie, aby być na bieżąco, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. No i co? Zaczynamy. Co tu się wydarzyło od, od piątku? Widzieliśmy się w piątek, w niedzielę widzieliśmy się, czyli wczoraj widzieliśmy się w podsumowaniu tygodnia. Widzimy, że cena, pamiętacie, tym mocnym wystrzałem doszła nam tutaj do kolejnego oporu. Widzieliśmy kilkudniową, w zasadzie dwudniową konsolidację i znowu dzisiaj mamy kolejne wystrzały i kolejne poziomy. Aktualnie cena znajduje się przy oporze na pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset. No i tutaj, jak widzimy, pokażę Wam to z wyższego interwału. O właśnie, tutaj działo się dużo, tak? W tej strefie właśnie wyznaczonej działo się dużo, to znaczy ten poziom, te poziomy, taki zakres, ten boksik tutaj szary, było to wsparcie i opór dla ceny właśnie kiedy Bitcoin robił swoje A T H na poziomie sześćdziesięciu, sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. No i kolejny mój poziom, który taki wyznaczyłem, jeżeli chodzi o ten ruch wzrostowy, no to właśnie zielona linia na poziomie pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. Tutaj mamy strefę, gdzie cena może nam się właśnie zatrzymać, a kolejny poziom to sześćdziesiąt trzy tysiące. Tutaj mamy elementy strategii, z których ja korzystam, strategii, których możecie się nauczyć zresztą na moich kursach, które znajdziecie na stronie łukasz pacholski kropka p l. Strategie, które ja, strategiami, którymi ja się posługuję, są to strategie, przede wszystkim strategia, którą grają banki, fundusze hedgingowe, instytucje, czyli strategia Smart Money. Dodatkowo macie możliwość nauczenia się również moich autorskich strategii, jak i kursów z analizy technicznej. Wszystko to znajdziecie na mojej stronie w zakładce Moje kursy i również jako moi kursanci, jako moi partnerzy edukacyjni otrzymujecie dostęp dodatkowo do moich zagrywek, do moich analiz spot czy futures. Również możecie zapoznać się z zakładką mister Porada, mister Advice, gdzie znajdziecie informacje o forum, gdzie również macie możliwość edukacji oraz korzystania z sygnałów od traderów. Wszystko to macie opisane właśnie w tych zakładkach. Jeżeli to Was interesuje, napiszcie do mnie na Instagramie łukasz pacholski kropka p l lub na Facebooku i powiem Wam, jak to wygląda dokładnie, jeżeli będziecie mieli pytania, jeżeli to, co jest tutaj napisane, nie będzie dla Was jasne. Ale nie przedłużamy, lecimy z tematem. Pamiętajcie, inwestycja w wiedzę wypłaca najlepsze odsetki. No i co tutaj mamy?
Wybijamy górą właśnie z tej konsolidacji. Tutaj widzimy raz, dwa, trzy, cztery dni. Cena nam tutaj boksowała, tak? W przedziale pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset i dzisiaj mamy wyższą. Jeżeli nie zobaczymy jutro świeczki engulfing obejmującej tą świeczkę właśnie wzrostową, no to powinniśmy zobaczyć dalsze wzrosty do wyznaczonych tutaj poziomów. W przypadku, gdy zobaczymy taką świeczkę engulfing obejmującą, będzie nam to zwiastowało potencjalną korektę właśnie w tym momencie na rynku. Jeżeli chodzi o interwał jednodniowy, możemy zauważyć, jeżeli są tu jacyś eliotowcy, to mogą mnie poprawić w komentarzu. Pierwszą falę, drugą falę wzrostową i zaczyna nam się trzecia fala wzrostowa, po której przychodzi korekta A, B, C, D i możemy wtedy liczyć na ewentualne dalsze wzrosty. Ja się ogólnie falami Elliotta nie zajmuję, ale gdzieś tam powiedzmy podczas swojej edukacji tutaj przez kilka ostatnich lat liznąłem trochę tych, tych fal, powiedzmy tak to nazwijmy, i tak to wygląda na moje oko. Może się mylę, ja się specjalizuję jednak w strategii Smart Money plus moje autorskie strategie. W przypadku takiej korekty, a właśnie nie, o tym, o tym co tutaj się może wydarzyć, jak dokładnie, gdzie byśmy mogli zejść, bo właśnie teraz to <laughs> zauważyłem, kiedy do Was mówiłem na interwale jednodniowym, porozmawiamy sobie w środę, także dokładnie wtedy porozmawiamy na temat poziomów, jakie ja widzę ewentualnego dojścia Bitcoina, jak i ewentualnych, ewentualnej korekty przed tymi kolejnymi ruchami, ewentualnymi ruchami wzrostowymi, ponieważ rozmawiamy tutaj o prawdopodobieństwie tego, co może się wydarzyć, a nie o tym, co się wydarzy. Jeżeli chodzi o interwał czterogodzinny, tutaj mamy tak, linię trendu przetestowaną, fałszywie wybitą, powrót i mamy ruch wzrostowy, cyk. Tutaj właśnie zagrywaliśmy wczoraj z moimi partnerami ruch na wzrosty, take profit pierwszy zaliczony, potem cena nam spadła, wybiła w B, potem zaliczyła nam kolejny właśnie take profit drugi kilka godzin temu, natomiast już bez nas, bo pozycja została zabezpieczona i wybita w zysku. Ok, E T H, E T H, ale nie, czekajcie, bo jeszcze nie powiedziałem co i jak. Tak, jeżeli chodzi o kolejny poziom, tutaj wyznaczyłem ten zielony, zieloną linię i dalsze wzrosty to pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów. To będzie strefa, gdzie ja będę szukał realizacji zysków. W przypadku, gdyby cena nam się tutaj zatrzymała i stąd zaczęła nam wybijać tą linię trendu, przebiłaby również to w tym momencie wsparcie dla ceny, tak, o tym, o tym wsparciu tutaj mówię, no to lecimy do zakresu korekty, minimum zakresu korekty właśnie tego boksa, a w przypadku wybicia tego wsparcia dla ceny i tego boksa, czyli zakresu korekty, lecimy do okolic pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją analizę tego, co się dzieje w tym momencie na bieżąco, to znaczy aktualnie w czasie, w którym nagrywam ten materiał. E T H. E T H dziwnie się zachowuje, dziwnie się zachowuje, mocniejsze zejścia. Tutaj mamy imbalans zejścia, nieuzupełniony ten imbalans, więc w przypadku mocniejszej korekty spokojnie cena powinna dojść według mojej analizy właśnie do tego poziomu i tutaj może być jakaś reakcja, lekka reakcja, ponieważ była tutaj manipulacja. Myślę, że spokojnie powinni te poziomy tutaj uzupełnić. Aktualnie wsparcie na trzy tysiące dwieście czterdzieści, I potem mamy trzy tysiące pięćdziesiąt. Tutaj będę się spodziewał również zatrzymania ceny w przypadku takiej mocniejszej korekty i wybiciu tej linii trendu wzrostowego, którą tutaj wyrysowałem. Ok, przy dalszych wzrostach mamy tak, wybicie tego podwójnego szczytu. Widzimy, że zobaczcie, tutaj nam się stworzył podwójny szczyt. Widzimy to idealnie, tak? Mamy podwójny szczyt, czyli mamy tutaj stop lossy poustawiane i dla mnie to osobiście będzie po prostu wybite, tak? Jeżeli chodzi o, o to wybicie, ja będę gdzieś tutaj szukał właśnie swoich zagrywek na wzrosty i będę szukał dojścia do ceny właśnie do trzy tysiące osiemset, tak jak tutaj wyrysowałem, trzy tysiące osiemset, trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć. Lecimy dalej, lecimy z dotem. Dot. Dot nam wybił linię wsparcia oporu, wybił wsparcie opór, zatrzymał się na tym wsparciu, tak, czyli mamy wybicie tutaj oporu, retest tego w tym momencie już wsparcia, no i tak jak wspomniałem, otwarta droga do trzydziestu dziewięciu dolarów, jeżeli chodzi o dota. Aktualna strefa trzymająca cenę wzrostowo. Ok, i tak to możemy tutaj zostawić. Jeszcze jedną rzecz zobaczę. Ok, w sumie, w sumie tak. W sumie otwarta droga do trzydziestu dziewięciu dolarów. Link. Ostatnio prosiliście też o Lunę, z tego co widziałem. Link słabo, jakoś tak słabo się zbiera, strasznie słabo się zbiera. Poziomy do realizacji zysków tutaj są wyznaczone, poziomy na wejście, poziom na wejście był tutaj dla Was również wyznaczony kilka tygodni temu, dwadzieścia dwa procent zysków w tym momencie można byłoby zaksięgować z tego, co tutaj właśnie przeanalizowałem i wrzuciłem. Myślę, że możemy sobie tutaj małą czystkę zrobić. I co tutaj się dzieje? Ok, dobra. B N B. B N B po tym wystrzale, no zobaczcie, prawie doszło nam tutaj do take profitu. Był również poziom wyznaczony, dolny trzydzieści procent. Ok, poziomy realizacji zysków są wyznaczone i oczekujące. Dobra, prosiliście o Lunę, w ostatnich komentarzach widziałem, tak. Mamy po raz kolejny dojście do poziomu realizacji zysków, które wyznaczyłem wcześniej. Zobaczcie, jak cena po raz kolejny właśnie na ten poziom tutaj reaguje, czyli czterdzieści osiem dolarów. Wejścia były tutaj od trzydziestu, a pamiętacie, również wejścia były od czterech dolarów jeszcze w czerwcu. No tutaj to by było grubo. Ale tak jak Wam mówiłem, ja się wyprzedałem przy dwudziestu dolarach, ale i tak było fajnie, zacnie, można było na tym zarobić tak czy siak. Więc Lunę tutaj prowadzimy dalej. Ja oczekuję tutaj dalszych wzrostów i Lunę trzymam dla siebie długoterminowo. Ok, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Widzimy się w środę w analizie rynku kryptowalut. Porozmawiamy na temat predykcji dotyczącej Bitcoina, tego co ja widzę. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!